W trakcie październikowej sesji radni miasta Wejherowa podjęli dwie uchwały dotyczące kwartału ulic Klasztornej, dwunastego marca, Wniebowstąpienia i Zamkowej. Jedna uchwała dotyczy przystąpienia do zmiany planu zagospodarowania przestrzennego na fragmencie tego kwartału w celu zabezpieczenia terenu wzdłuż rzeki Cedron na realizację ciągu pieszo-rowerowego. Druga zaś sprzedaży w innym fragmencie kwartału małej działki na prowadzenie nieuciążliwej działalności usługowej na rzecz mieszkańców. Otwarcie wykonanego przez miasto łącznika drogowego między ulicami Reformatów i dwunastego marca zwiększyło atrakcyjność tego kwartału i spowodowało zainteresowanie przedsiębiorców. Zgodnie z obowiązującym od dwa tysiące czternastego roku miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego na obszarze, na którym znajduje się przewidziana do sprzedaży działka, możliwe jest wyłącznie prowadzenie nieuciążliwej działalności usługowej na rzecz mieszkańców. Nie jest przewidziana zmiana planu w tym fragmencie kwartału i nie planuje się wprowadzenia tu budownictwa wielorodzinnego. Natomiast rozpoczęto procedurę zmiany miejscowego planu na zupełnie innym fragmencie kwartału. Celem jest przede wszystkim stworzenie możliwości realizacji ciągu pieszo-rowerowego, takiego jaki został wykonany na odcinku wzdłuż rzeki Cedron od ulicy Wałowej do ulicy Rzeźnickiej. Przyczyni się to do dalszego zwiększania atrakcyjności tego fragmentu miasta.